I zostawiam dla pana prezesa Karola Nawrockiego.
Jak Trzaskowski wygra, to jest koniec Polski.
Przeciwko Unii, on nas wyizoluje od świata.
Recydywista politycznego kłamstwa.
Witam w kolejnym wywiadzie z chuliganem, a moim gościem jest dzisiaj dr Karol Nawrocki.
Rozpoczął od ocen moralnych.
W wyniku tego, jak zagłosowaliśmy 18 maja do drugiej tury, dostali się Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. Jak się panowie już przywitali, to poznajmy dokładniej tych, na których być może zagłosowaliśmy lub uważamy za mniejsze zło. Przy okazji daj znać w komentarzu, na kogo zagłosowałeś w pierwszej turze. Zatem przejdźmy do pierwszego kandydata. Karol Nawrocki, czyli szef Instytutu Pamięci Narodowej oraz obywatelski kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. No czyli kandydat, który niby nie jest w PiSie na papierze, ale tak naprawdę jest, patrząc na jego sztab i jak się wypowiada.
Ja się nie wstydzę wsparcia Prawa i Sprawiedliwości.
Z Karolem Nawrockim wiąże się wiele kontrowersji, między innymi kupno mieszkania komunalnego od pana Jerzego, który jest w dosyć podeszłym wieku po mocno zaniżonej cenie. Według ludzi najbardziej się skompromitował, tłumacząc się z tego na 5 różnych sposobów.
20-stronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną i nie ciągnąłem nikomu.
Tak o sprawie wypowiadał się Przemysław Czarnek, poseł PiSu.
On to zrobił po to, żeby mu pomóc, żeby nie był bezdomnym. A państwo z tego robicie cyrk. Z mieszkania, które warte jest tyle, że 6 takich mieszkań dopiero złożyłoby się na kibel Trzaskowskiego w Warszawie. Na miły Bóg, czym wy się zajmujecie?
Również na ostatniej debacie w TVP ze swoim kontrkandydatem pod wargę wsadził woreczek nikotynowy, z czego również tłumaczył się bardzo pokrętnie. Nawrocki robił to już wcześniej, lecz niedawno zwrócono na to uwagę. Karol Nawrocki nie wyparł się swojej kibolskiej przeszłości podczas rozmowy z Mentzenem.
Bo pan walczył w takiej 70 na 70, pamiętam, z tego co mi ludzie mówili. Dla mnie to jest naprawdę ciekawe.
W różnych modułach zawsze sportowych, szlachetnych walk występowałem.
Zastanawiacie się pewnie, co Nawrocki nam obiecuje? Przekonajmy się. Nawrocki zamierza zatrzymać Zielony Ład, doprowadzić do tego, żeby w szkołach nie było ideologii oraz jest przeciwko adopcji dla par homoseksualnych i doprowadzić do sprawiedliwego sądownictwa. W sprawie podatków zamierza obniżyć VAT o 1%, czyli do 22%. Podobno jest przeciwko podatkowi katastralnemu, mimo że w latarniku wyborczym odpowiedział, że jest za nim. Niedawno mogliśmy zobaczyć Karola Nawrockiego w Białym Domu w Waszyngtonie, co zdecydowanie było chwytem wyborczym i prawdopodobnym poparciem ze strony Donalda Trumpa i dosyć mądrym posunięciem w wyborach.
Nawrockiemu zarzuca się zbytnie przytakiwanie Mentzenowi celem zdobycia głosów jego elektoratu. Wielu ludzi twierdzi, że to był najgorszy sposób, w jaki mógł poprowadzić tą rozmowę. Między innymi podpisał ósemkę Mentzena w ciemno, nie wiedząc, co tam jest, i wystarczyła minuta, aby powiedzieć coś niezgodnego z tym, co podpisał. Rafał Trzaskowski, czyli kandydat Platformy Obywatelskiej. Trzaskowski w tym momencie jest w trakcie drugiej kadencji jako prezydent Warszawy. Za jego kadencji jako prezydent stolicy osiągnął wiele, na przykład zbudowano drugą linię metra w Warszawie. Ale zarzuca mu się także niepotrzebne wydatki jak zakup gipsowego jaja za 250 tysięcy złotych. Rafał jest także poliglotą, posługuje się znakomicie angielskim, francuskim
Bonjour.
i rosyjskim. Rafałowi Trzaskowskiemu zarzuca się zmianę poglądów, żeby zdobyć jak najwięcej wyborców. Obiecuje liberalizację prawa aborcyjnego, wsparcie programu in vitro, aktywną promocję polskich firm oraz wprowadzenie związków partnerskich. Wielu ludzi boi się tego, że będzie tak zwanym partyjnym długopisem i nie wierzy w te obietnice ze względu na renomę, jaką ma partia, do której należy pod względem obietnic. W polityce zagranicznej Trzaskowski zamierza polepszyć relacje w Unii Europejskiej, między innymi współpracując z prezydentem Francji Macronem. Na jego wiecu pojawił się nawet nowo wybrany prezydent Rumunii. Oraz, jak wiadomo, zamierza jest wspólnie z Donaldem Trumpem Prince Polo.
Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo!
W rozmowie ze Sławomirem Mentzenem pokazał większy opór niż kontrkandydat, nie podpisał ósemki Mentzena i starał się prowadzić merytoryczną dyskusję. Po rozmowie panowie udali się na piwo do pubu Mentzena, co odbiło się szerokim echem w mediach.